Kochani, dzisiaj sprawdzimy, jaka jest różnica w tym, jak się znamy między osobami, które znają się dziewięć lat i osobami, które znają się dziewięć miesięcy.
Kto ma większe ego?
Ej, bez kitu, szczerze, ja nie wiem. My się znamy tylko dziewięć miesięcy, wy dziewięć lat!
Ja myślę, że ja z Postim będę miał wszystko źle.
Już. Dominik, już wszyscy dali, tylko nie ty.
Aha, to ja myślałem, że to trzy cztery. Popatrzymy.
Możecie popatrzeć.
Dałeś mnie?
No oczywiście dałem ciebie.
Jest!
Ej!
Ej!
Największego to powiedz to Mortalcio, wiadomo.
No...
No, nie było kto ma największego?
Nie!
Kto szybciej trafiłby do więzienia?
Stoi.
Dobra, no wiem.
Trzy, cztery.
No bez kitu, of course, że... No oczywiście, że ty.
Dobra, Posti, dobrze. Ja wiem, bo ty na przykład jak chcieliśmy nagrać Urbex, to nie chciałeś y, robić.
Bo ja nie chcę robić przypałowych rzeczy, które uprzykrzają ludziom życie, bo jestem mega odpowiedzialnym człowiekiem.
Dlatego...
Ej, jakbyśmy na, na przykład głosowali z wyglądu, to bym powiedział, że bardziej Posti by poszedł do więzienia.
No, bo ja wyglądam...
Teraz, teraz szczególnie.
No.
Kto prędzej zrobiłby losowy tatuaż? Trzy, trzy, cztery.
A, to chyba...
Same żółte u nas na razie.
Same żółte, same żółte. Ty, Patryk, byś nie zrobił losowego?
No chłopie...
Ej, no, w ogóle cały czas każdy jest ze sobą zgodny.
Dobrze wam idzie.
Kto bardziej utrzymuje porządek?
I tu się poja pojawiają schody, bo wy mieszkacie razem, a my nigdy nie mieszkaliśmy razem.
Ale powiem ci to, że na przykład ja nie mam pojęcia.
Macie jeden pokój.
Też nie wiem,
A wy przez dwa miesiące jesteście praktycznie cały czas ze sobą.
Ale jeszcze raz, jakie było pytanie?
Trzy, cztery.
Nie, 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 nie.
No nie, no.
Przecież
Yeah!
Jakby było pytanie, kto częściej sprząta, to festy.
To ja.
Jakby w ogóle festy.
Tak.
To u nas byłem pewien, że ja.
nie, ja by nie byłem.
Ej!
Ale chłopie! Jak to by się nie chce czasem rzeczy do prania dać, co ciągle po nich chodzę.
Nie.
Ej, zaraz drama będzie ogólnie.
A ty, Mordzia, ty nie chcesz dać sobie... Nie, nie.
Dzisiaj omówimy dramę Dominika z Michem, chłopaki, po nieporządek.
Mów dalej, no. Zaraz sobie...
Michu akurat dodał storkę, w której powiedział, że
Że zaraz sobie...
Kto ma lepszy styl?
Ale ogólnie trzy ostatnie.
Gada się potem!
Trzy, cztery.
Potem to my śmierdzimy po dzisiaj.
Michu! Odpowiedź daj!
Ale popatrzyłem już na Dominika.
Spaliłeś! Nie wyrobiłeś się w czasie.
No spaliłem.
Jest! Na...
ja zacząłem się dobrze ubierać i potem zacząłem się ubierać w Mortalcio.
Jezus, tak. Jest nowy drop na immortal kropka p l, są bryloczki, jest wszystko nowe, więc wpadajcie tam, możecie takie spodeneczki zgarnąć.
Ja tylko na siebie, ciebie nie dałem, bo Dominik często jest ładnie ubrany, ale jak ja chcę się ładnie ubrać, to uważam, że ładnie jest ubrany od niego.
Nie nosi Immortal Wear.
Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej?
Kurde, kto to może być?
Trzy, cztery.
To odpowiedzi są same żółte przecież.
Ej, same żółte!
Kto prędzej zgoliłby się na łyso w jakimś ciele? <laughs> Trzy, cztery.
Najlepsze pytanie, jakie mogło być.
Kto jest bardziej odklejony?
O kurde.
Czuję, że tu może być brak punkta.
Już? Trzy, cztery!
Oj, spaliliśmy!
Nie. Kurna.
Ej!
Spalili! Nie, spalili to!
Bo ja mam wrażenie, że ja bym zrobił bardziej odklejone rzeczy na przykład na filmiku niż ty teraz, bo jakby jestem bardziej zdeterminowany i mam mniej do stracenia, ale jakby, no wiadomo, że prywatnie to ty jesteś odklejusem, a ja jestem królem.
Ale... Bo...
Kto prędzej poszedłby bić się na fejmie?
Bez kitu giga ciekawe pytanie.
No, bardzo ciężkie.
Okej,
Trzy, cztery.
Mimo dalej ja.
Mimo dalej ty.
Uff.
Nie.
Bałem, bałem się, że bo ty też byś mógł.
Ej.
W sensie mógłbym, ale z przygotowaniem.
Kto szybciej będzie miał dziecko? Trzy, cztery.
Czy może być jakieś pytanie, którym ja będę?
To samo chciałem powiedzieć.
Kompletnie nie mam pojęcia, czemu dałem ciebie, ale intuicja mi tak podpowiedziała.
Ale ja czuję, że będę miał przed trzydziestką dziecko, a ja wiem, że ty nie chciałbyś do końca dzieci tak szybko.
No.
Kto bardziej byłby skłonny zaprzyjaźnić się z Markiem Maruchą?
Markiem Maruchą
O!
Nie no, Markiem Marucho?
zdrowe?
Nie odpowiadam!
Ja też nie odpowiadam.
Trzy, cztery.
Dobra. O, co ty zrobisz wszystko dla wyświetleń?
Ty jesteś chory!
Kto jest bardziej wstydliwy? Trzy, cztery.
Przecież to był Michu pewniak nawet. To był pewniak u nas. Przecież
Stary, fuck w ogóle? Jak ty powiedziałeś, że to jest fobia społeczna, a nie wstydliwy.
A pamiętasz, co było o Gołców? Ale to jest właśnie, bo jestem wstydliwy.
A pamiętasz, jaką ty misiarę robisz w centrum handlowym? Ja zawsze zapadam się pod ziemię, stary, i nie wiem, co się dzieje i nie chcę tam być?
Wygrywamy.
Kto jest mądrzejszy? Cztery.
Yeah, Kopek!
no bez kitu, chłopie!
Ej!
Ty na studiach nawet nie byłeś!
No i co z tego?
Ej, ty też no!
To jest wyedukowanie, a mądrzejszy to może być w życiu, a nie na przykład w szkole.
No to i ty w życiu jesteś mniej, wie bardziej mądry ode mnie.
No na pewno bardziej ogarnięty.
Kto lepiej śpiewa?
Dobra.
Trzy, cztery.
Kurde!
Jest!
Shit! Musiałeś być taki miły!
Ja nie umiem śpiewać.
Moim zdaniem ja też nie umiem śpiewać.
Kto jest bardziej kreatywny?
O kurde, ciekawe.
Trzy, cztery.
Jest!
Kurde!
Jest!
Przecież masz najlepsze z TikToki z nas, każdy tak mówi.
Ale TikToki.
Ty chłopie zarobiste rzeczy robisz.
Ale...
Bez kitu mi się bo tak zajebiście śmieszne TikToki zawsze z nich leję.
Ale ja na przykład bym też miał problem, bo ty też jesteś bardzo kreatywny i na przykład jak zapraszam cię na filmy, chociażby ten prezent na urodziny, to też wymyśliłeś to tak kreatywnie.
No. Ty... Ty fajną kreatywność masz na filmach, że tak y, od razu coś możesz wymyślić, że kurde, robimy to i to.
No bo w życiu jesteś głupi i niekreatywny.
No tak, nie jestem mądry, nie? Ale kreatywny.
Kto jest bardziej uczuciowy? Trzy, cztery.
Czekaj, stop! Nie, teraz serio stop.
Trzy, cztery.
Jest, chłopie, ale rozpierdziel robimy!
Jesteś uczuciowy? Właśnie nie wiedziałem, czy mnie znasz z tej strony. Kurczę, nie, nie, o, za krótko nie znamy, z tej strony.
Ostatnie trzy pytania i przechodzimy do drugiej rundy.
Kogo bardziej lubią widzowie? Trzy, cztery.
Jest!
Ej, ale mega, mega blisko.
Tak, bo teraz jest.
W sensie jakby nie wiem, jak to interpretowałeś, bo teraz jest fala taka przez te daily, ale ogólnie to miałem mega to chciałem dać.
Tak. Teraz jest fala na daily i przez tą dramę folię bąbelkową jeszcze.
I jakby ja mam ten vibe skrzywdzonego, a ty oprawcy, więc jakby no, no, no.
Tak. Tak.
No mnie się nie da nie lubić.
Kto ma większe parcie na szkło? Trzy, cztery.
Ej, nie wiem, ogólnie nie wiem. Ale zaryzykuję siebie.
Tak.
O!
Ja dałem ciebie.
Ja mam wrażenie, że jakby ty już tak długo robisz YouTube'a, że...
Nie no, u was to był pewniak.
Czemu?
No przecież to wszystko dla
Ale on Żyje z tego, ja właśnie jakby zależało od interpretacji, bo jakby on jest influencerem, stary, wiesz, o co chodzi, więc jakby tak kminiłem, że ty, no on zarabia jakby z tych wyświetleń, więc w sumie to on powinien mieć większe parcie na szkło.
Tak, tak.
Kto według was będzie dłużej żył?
O.
O Boże.
O, u nas to jest skomplikowane, mi się wydaje.
W sumie jest, ale w sumie nie.
Ja mam
Trzy,
W sensie...
sensowny argument.
cztery.
O!
Ja przecież z Tajlandii nie wrócę
No
A ja jestem
już pewnie.
bo ja myślałem o tym, że filmiki niebezpieczne, ale kurde, z drugiej strony no te twoje cię wysyłają pod kroplówkę, więc hipotetycznie to ty bardziej igrasz z takimi tematami.
młodszy.
Jeżeli Patryk i Dominik woleliby zjeść dwadzieścia tysięcy kalorii w jeden dzień, to podnieście żółtą butelkę. A jeżeli uważacie, że woleliby nie jeść nic przez cały dzień, podnieście niebieską butelkę. Trzy, cztery.
Nie no, łatwe.
Nie no, tutaj... Co? No gościu!
No! Morcia, ty ile zjadłeś na challenge'u Patryka?
szesnaście.
Chłopie, umierałeś!
No ale chyba by nic nie jesz?
No! Dzisiaj prawie nic nie jadłem cały dzień.
Byłem pewny, że się wywalimy na tym.
Jeżeli Patryk i Dominik wybraliby pieniądze, dajcie żółtą butelkę do góry. Jeżeli wybraliby sławę, dajcie niebieską. Cztery.
Tak jest.
Pieniądze?
Nie, słabo.
Nie, to jest sława.
To jest sława?
Czyli się pomyliłeś?
Sława.
A, no pomyliłem się.
Jest, ale na, dla nas dobrze.
Jeżeli Posti i Michu wybraliby cały dzień na rolkach, dajcie żółtą butelkę do góry. Jeżeli wybraliby cały dzień w folii bąbelkowej, dajcie niebieską butelkę do góry.
Ej!
Trzy, cztery.
Wow.
Nie no, pewnie.
Ja mam tylko jedną odpowiedź.
Ciepło.
Folii byś nie wytrzymał fizycznie cały dzień.
Ciepła. Tak, ja, ja też o tym cieple tego myślałem.
Samo poczucie folii jest słabe.
Tak.
Jeszcze dlatego chciałem powiedzieć, że nagrywać, bo na rolki, rolki były fest śmieszniejsze.
No, tak.
Patryk i Dominik, z kim mają lepszy kontakt? Żółta butelka to friz, niebieska butelka wujek Łuki. Trzy, cztery.
Łatwe.
O, tak samo mamy.
Ej, wszyscy wuja.
No.
Tak samo mamy.
Ja dużo czasu, wiadomo, spędzałem z Kingą, z Kasią, no i z Wujasem, więc no dla mnie to było bardzo logiczne.
No my też tam często jesteśmy, bo bardzo, bardzo blisko mieszkamy.
Blisko.
Blisko mamy.
No i plus też taki vibe od początku chyba tutaj pięć minut miałem z W S-em, taki fajny.
Tak.
Jeżeli Posti i Michu woleliby dostać milion, ale nie móc występować w odcinkach, podnieście żółtą butelkę. Jeżeli nie dostaliby nic, ale mogliby występować w odcinkach, podnieście niebieską. Trzy, cztery.
A!
Wierzę w ciebie, jest!
Wiem, że masz parcie na szkole, to...
Jest! Ja, ja się giga bałem, stary, no bo ty lubisz pieniążki, lubisz mieć pieniążki, tak wiesz.
Nie, stary.
Kto nie lubi pieniędzy?
No ja też lubię, ale wiesz.
Nie, co ty, morcia.
Jeżeli Patryk i Dominik wolą blondynki, podnieście żółtą butelkę. Jeżeli wolą brunetki, podnieście niebieską. Trzy, cztery.
Najłatwiejsze pytanie.
Tylko! Tylko i wyłącznie brunetki, ani razu blondynki nie miałem.
Mają błąd.
Co ty?
Kurna, no co? A ostatnio ta blondyna?
Nigdy w życiu... Raz w życiu miałem blondynę, jakby i to się spotykaliśmy, chłopie, kilka tygodni.
Ej, nie gadałem nigdy na ten temat z tobą, więc tak o.
Tylko brunetki. Pani z tego TikToka była ładną blondynką, aczkolwiek zawsze brunetki wybierałem.
To znaczy, to przegra, wstawia instastory mówiące, że lubi Marka Marucha.
Nie, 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 ja tego nie robię, ja nie przyklepuję.
Tak! Mocne! Stop! Nie, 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 nie!
To jest za, to jest, to jest za duża plama na honorze.
Musimy we dwójkę.
Jeżeli Posti i Woleliby mieć zakola, dajcie żółtą butelkę do góry.
O Jezu.
Jeżeli woleliby być łysi, <laughs> dajcie niebieską.
Ale...
Fausti, wierzę w ciebie.
Trzy, cztery.
Jest! Kochają Marka Maruchę!
Mi się wydaje, że Instagram w ogóle zablokuje mi konto, jak ja to stawię.
Jest ta szansa taka.
Raz, dwa, trzy! Nie! Zapraszam na mojego Instagrama Kuzyn Michu i uwielbiam Marka Maruchę.
Aaaa! Jutro jest ostatni dzień daily, yo!